Dzień dobry. Cześć, witajcie. Jak widać na filmie, jestem chory. I mam Flafusie z sobą. Flafuś, jestem chory. Wiesz? Chodź tutaj do mnie. Z moim przytulasem. Co masz, chipsy jesz z samego rana? Chipsy? Co? Jakieś, wiecie, bóle mięśni, przeziębienie, zatkane zatoki, ból gardła. Standard. Pakujemy się, bo wyjeżdżamy do hotelu odpocząć. Mieliśmy to już zabukowane dawno. Tutaj zapasy karmy przyszły. Od Perro. To dla ciebie, tak, wszystko dla ciebie. Zabierzemy puszeczki na wyjazd. Nie wszystkie, ale kilka. Tu na Nadii spakowaliśmy prezent, jak nas nie będzie. Ciastka. Tutaj parę kosmetyków. Herbatka czarna. No i karteczkę z życzeniami.
I jesteśmy w pokoju. I na górze nawet coś jest. Wow! Bardzo fajny pokój. Zaraz pokażę wam łazienkę.
Kawałek od Warszawy i dojechaliśmy do Pałacu Mała Wieś. To jest nasz dzisiejszy pokoik. Piesio, jak tam? Zadowolony? Tak, podoba ci się? Podoba ci się? Fajniusio, co? Zaraz idziemy coś zjeść. Tak, bo ty głodny jesteś. Mieliśmy jechać tutaj w sumie 30-40 minut, a zleciała się godzinka jeszcze, niestety źle skręciliśmy na drodze i 15 minut dłużej. No dobra, ale teraz się ogarniamy i lecimy do restauracji coś zjeść.
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been.
A co to za ładne świeczuszki? Słuchajcie, ich nawet nie trzeba zapalać, one tak pięknie pachną we wnętrzu. Wariacik mały. Uf, uf. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Idziemy jeść? Idziemy jeść? Idziemy jeść?
Czy to będzie lepsza kryjówa? Tam jest chyba lodówka, ale możesz to sprawdzić, czy tam jest lodówka. Ja się rozmazałam, ale już chyba jestem ok. I zaraz ruszamy.
O, jestem taki głodny.
No, co rzucasz? Co masz śmiesznego?
Wow!
Ale chciałam na lampion.
No jak...
No a jak byśmy to później zdjęli?
Później byśmy nie zdjęli, jakby rzuciła na lampion. A chciałam wrzucić na tą <laughs> wielką lampę smaczka, tak to nie ma. Ja wiem, co ty będziesz jadła.
Co?
Makaron z masełkiem.
Pewnie najlepsze danie dzisiaj zamówisz, coś mi się wydaje.
A jakie?
Fluffy.
No nie, musimy iść zobaczyć tą restaurację, jakie są dania, bo nie mam pojęcia.
No chodź.
Mówiłaś?
Nie wkładaj tam głowy, rybo.
Chodź, chodź.
A to jest restauracja, to co widzisz.
Gdzie?
No to jest restauracja, ten budynek, tam gdzie jest napisane restauracja, a tam gdzie jest ta fontanna, jutro będziemy nocować w drugim miejscu, bo dzisiaj... Bo kochani, my dzisiaj nocujemy w tym pokoju, gdzie jesteśmy, natomiast jutro będziemy się przenosić już do właściwego pałacu, bo trochę zmienialiśmy naszą rezerwację w tym, w tym, w tym, a jutro będziemy w przepięknym, ale naprawdę przepięknym pałacowym wnętrzu, także dzisiaj śpimy w tej części hotelowej. Tutaj są przeróżne pokoje i bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o na przykład o ofertę weselną. Albo jak po prostu jedziecie do Mazowieckiego na odpoczynek, czy biznesowo. I idziemy, słuchajcie,
Z tym robotem.
<laughs> bawią się w robota. Bawią się w robota, łobuski. Już humor wrócił, bo jak weszliśmy, to młoda była po spaniu i taka była, wiecie, jeszcze marutka.
Tutaj Fluffy, chodź.
Idziemy, Fluffy, Fluffy, chodź kochana. Idziemy do restauracji. Zobaczymy, co tam pysznego. Wow, jakie piękne dania.
Co masz do jedzenia?
Mam dorsza, szyjki rakowe i soczewice i brokuły. Wygląda to zachwycająco. I kawior tu jeszcze jest.
Przepięknie, nie? A zobacz moje. Ja mam szare kluski, kaczkę i buraka.
O, zazdroszczę ci tych klusek. Kaczki nie, ale zazdroszczę ci klusek.
No, a jest tak pięknie.
Nasz słynny kucharz familii Darmo. On był najlepszy w Piaskowej Krainie, ale on już umarł, bo on stał, gdzie wybuchnęły sztuczne ognie.
Zobacz na to. A ta ryba jest faszerowana. Nie jadłam nigdy faszerowanej ryby. Żeby w środku ryby coś było. W ten sposób. To jest szok.
Deserki, Lala już rzuciła się na lody. I co, dobre te lody?
Ja próbuję tartaletkę. Ona jest chyba z orzechami.
Spróbuj te teraz. Ciekawe, jak smakują. Mhm.
Mhm. Czy piesek jest zadowolony? Czy piesek jest zadowolony? Czy piesek jest taki happy?
Taki happy jest piesek? Taki happy. Bardzo dobrze nam się spało. Bardzo wygodnie. Piękny apartament. Dzisiaj przenosimy się do tego docelowego właśnie w pałacu. Widziałam już go na Instagramie i nie mogę się doczekać. Także teraz spacerek. Idę do moich, którzy są w kawiarni. Po śniadaniu sobie jeszcze chillują. I dzisiaj mamy zdecydowanie cieplej. Prawdopodobnie się dzisiaj też wybierzemy do Ursi, bo jesteśmy w sumie w okolicy. No zostało nam tak, ja wiem, do Ursi mamy z pół godzinki, więc pojedziemy zobaczyć, co tam u niej w cukierni. Nie byliśmy już dobrze ponad rok, może z 2 lata nawet. Chodź, Flaficzku, chodź. Chodź, Flafiku. Także wybierzemy się w odwiedzinki i wam oczywiście też wszystko nagramy.
PS Justa. Szaleństwo.
Może uda nam się nawet kupić gdzieś sok, wiesz, i przywieźć do Warszawy.
Podobno mówiły nam dziewczyny, że w Biedronce można tutaj w takich sklepach miejskich znaleźć dobry sok jabłkowy.
No, trzeba bo tutaj Tarczyn, Grójec, te...
W workach, o. Dobre ciasteczka? Patrzcie, w jakim pięknym pokoju jesteśmy.
Jest cudownie. Najpiękniejszy apartament w Polsce. Najbardziej romantyczny.
Tak?
I przepyszny.
A, bo tobie smakują ciasteczka.
Przepyszne. A tu z okna widać fortepian. Idziemy do łazienki.
Klucz do tego.
Zobaczcie to. O wow. Czyż to nie jest piękne? Wow. Przepiękny. I ten kamień jak ładnie się świeci na żółty kolor. W sensie kamień jest żółty pewnie, dlatego.
Muszę wam powiedzieć, że nigdy nie byłam w tak zachwycającej łazience. Naprawdę królewska. I z wanną na środku. Wielkie pomieszczenie. Tutaj można by zrobić 4 łazienki w tym miejscu. Fantastyczne, bardzo mi się tu podoba. Ślicznie tu jest, po prostu nie wiem, na co się patrzeć. I ten apartament, w którym właśnie jesteśmy, jest najpiękniejszym, najbardziej romantycznym apartamentem w Polsce. Jest dla nas wyróżnienie, że zostaliśmy tu zaproszeni i możemy wam go pokazać. Zaledwie 45-50 minut od Warszawy i możecie się tu znaleźć. Podobno bardzo popularna miejscówka na co? Na rocznicę ślubu. Jak... O, jeszcze jaśniej. To można tak zmieniać kolor? Także na rocznicę, na jakieś wasze specjalne wydarzenia, urodziny.
Tam jest korytarz, wiesz,
Ale są jeszcze takie stare włączniki, jak kiedyś były takie przekręcane, prawda?
Zobaczcie, dzisiaj jest impreza urodzinowa i tak pięknie przygotowana jest sala na urodzinki jako biała kraina.
Opuszczamy nasz pałac, idziemy właśnie na kolację. Chodź, rybeczko, idziemy.
Chodź, Lala.
A tutaj w przejściu jest chłodno, ale naprawdę czuję się, jakbym tutaj...
Zimno, no. Lala, chodź.
Chodzimy jak, słuchajcie, z prawdziwego zamku dosłownie.
Zamknąłem u góry, wiesz, żeby nikt tam nie wlazł.
A zamknąłem, żeby nikt nam tu nie wszedł, dobrze. Tam dzisiaj będzie imprezka, bal.
Gdzie?
Tam, w tamtej szklarni, takiej oranżerii, nie wiem jak to nazwać. Chodź, idziemy do restauracji. W tą stronę, rybko. I idziemy właśnie do restauracji, która, jak się okazało, jest jedną z popularniejszych tutaj w okolicy. I ma, słuchajcie, jest jedną z lepszych w Polsce. Nie, myślę, że to jest mała wieś. Piękne, prawda? Jak spędzasz czas?
Odpoczywam, fajnie jest.
Tak, fajnie jest, co?
Trochę chory, ale daję radę. Jakiś wilk.
Uuu, jakiś chyba wilk albo duch nas tam straszy.
Ale znowu frytki z kurczakiem. Tak? Tak jak wczoraj.
Gorące, ale dobre, nie?
A ja mam boczek konfitowany. A Karolina ma przepięknie podane carpaccio ze śledzia.
Co śledzia?
Jadamy się przy choince, bo cała sala jest pełna. Nie zrobiliśmy rezerwacji, ale też mieliśmy taki plan wczoraj już, żeby tutaj sobie posiedzieć przy kominku i choince.
Mhm.
Więc dzisiaj idealnie się złożyło, że możemy tutaj spędzić czas i sobie chwilę pochillować. Więc wiecie, przy stole to nie można się tak rozwalić, tak jak na tych kanapach, co tam są z tyłu. O. Więc pojemy sobie i na kanapę.
Słuchajcie, to jest najlepszy śledź, jaki jadłam w życiu. Boże, tak podany, tak smaczny. Jestem w szoku. I jest to po prostu top of the top tutaj jedzenie. Próbuj. Darek ma konfitowany boczek.
Uwaga, uwaga. Boczek, tak. Ale widać, że jest przepiękny.
Już dawno nie byłam w takiej restauracji. Słuchajcie, jestem w szoku. Risotto, które mam z gorgonzolą. Fantastyczne. Z dynią, ale taki ma smak. W końcu nie jest suche.
Jest mega kremowe i do tego kawałki gorgonzoli i świeżo starta trufla.
Przepyszne, bardzo kremowe. A ty pokaż swoje danie, bo też jest bardzo dobre.
To moje to jest już trochę rozwalone. Ale zobaczcie, jakie różowiutkie mięso. Do tego sos i krem grzybowy.
I te grzyby w ogóle.
Nadal jesteśmy pod wrażeniem kolacji. To była najlepsza kolacja naprawdę ostatnimi czasami. I słuchajcie, dzisiaj sami w tym pałacu nocujemy. Absolutnie nie ma tu żadnych gości, jest tu impreza na terenie. Ludzie śpią w hotelu i tak dalej, ale nikt nie śpi w tym pałacu, co my. Więc to powiem wam, jest takie uuu. A co to za duszek mi tu z krzaków wyskoczył?
Wszystko widzę, ej, to ty?
Ej, to ty? Ej, to ty? Ej, to ty? Ej, to ty? Chodź, idziemy po pieska i lecimy na spacerek, tak? Ale wielki teren, mamy gdzie pochodzić. Nie byliśmy jeszcze w tej części pałacu, gdzie jest park romantyczny.